Witam mordeczki, Sport Prediction. Przed nami film na poniedziałek. Gramy o wielką kasę. Zapraszam wszystkich na film. A partnerami kanału są STS Zakłady Bukmacherskie, LVBet, TotalBet, Forbet, NobleBet i BetCris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. No i poniedziałkowa bombeczka, tylko jedna z Uzbekistanu, Samarkand z AGMK na jedynce 5,20. Kursy powyżej 2,0 to HSV z Hertą na jedynce 2,30, Motagua Real España 1 2,0, Finn Harps Dundalk 2 2,05, Inter Miami New York Red Bulls 2 2,10. No i remisiki 3 tym razem, Libertad Nacional Asunción 4-0, Binacional z Huancayo 3,10 i St. Johnson Inverness 3,45. Królewski kuponik na poniedziałek to HSV z podpórką, Wattens z Las Klins na overze 2,5 bramki i Dundalk po całości do wyjęcia równe 1900 z kuponiku królewskiego na poniedziałek. A Liga Typera to mecz HSV z Hertą. Odpowiedź warta 10 punktów do rankingu Ligi Typera, który to zostanie oczywiście zaktualizowany w filmie statystycznym we wtorek. A ja zapraszam wszystkich do grup VIP-owskich. Mamy VIP Standard, VIP Premium. Są to grupy z piłki nożnej, mamy również takie same grupy z innych dyscyplin. A zainteresowanych dołączeniem zapraszam na sportpredictions.pl@gmail.com. No i statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Próbuję się uporać właśnie z tenisem, tak więc mam nadzieję, że taki zbiorczy filmik na Rolanda Garrosa pojawi się jutro z samego rana. Tak więc bądźcie czujni, ustawcie sobie dzwoneczek przy subskrypcji, żeby być na bieżąco, no bo ten filmik dopiero jutro na kanał wleci. A dość sporo kuponików, dość sporo rozkminek tam właśnie będzie. A ja dziękuję Wam za uwagę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.